Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj dla Was coś specjalnego. W ramach podziękowań za 200 subskrypcji. Ławcie ten filmik i bawcie się dobrze. Ja Wam dziękuję i mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. Cześć. I nie oddam Wszyscy dawno w morfeusza objęcia Ja sam, bez kontroli, bez playbacku, bez cięcia Wiem, ile mogę, tyle dam wam muzyki, talentu Kiedy mi o w morzu, ekstrementów Ty się nie daj, Dzień dla takich jak ty wstaję Korzystaj, bo krótki dwa razy go nie daję Jak nie lega życie Pełne szumów i wypaczeń, Przepałów w historii Kilka znowu opalona, w domu dziecko żona kilka też nieopłacona, i co ma zrobić? Powiedz, ja notuję to z podpowie i nie oceniam Tylko daję na talerzu to się kręci w twojej wieży Kiedy nocą wracam, kładę na stół obie dłonie Patrzę na nie, myślę sobie, i wytrzymam? Uczone już nie biegam po podwórku z piłką w podartych portgach I nie podglądam starszych dziewczyn na koloniach w Tamte chwile już daleko za mną, są coraz lepsze Mały wariat, to przypomina do mnie jeszcze I z kim to dzielę dla wszystkich, mm. mszy, o których myślę teraz w nocy. Czuć się winny? Nie, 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 co trzeba, siebie co trzeba Zgadę, co mi jest nie, Mam Mam chociaż nic nie, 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 szanse. Zmieszka mam nie, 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 dosyć jak gdy nie, mówię nie, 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 Już lecą, niezmienne tempo Wypadek na trasie nie jest opcją przyjemną Nic nie wiesz na pewno, jutro jak nie w to, to Oby do piątku oby się z sobą to marzenia, zdrowym być, miejsca co żyć Mieć dach nad głową, pod z bliską ci osobą Dlaczego tak trudno? Pytasz, ja nie odpowiem Nie jestem bowiem przemyśl to sobie. Że nagrywam, że daję wam wiarę We własne siły, że rozbywam wam zamysł To znaczy tylko, że wymagam od was więcej Co tu zrobisz, sam nie wiem i swoją przestrzeń